Cześć, w dzisiejszym odcinku zajmę się pikowaniem selera. Jest to seler korzeniowy. Ja już wstępnie mam przygotowaną multipaletę. Komórki zostały wypełnione ziemią. Jest to dokładnie ta sama ziemia, której użyłem do wysiewu, czy to tutaj metoda rzutowa, czy tutaj, gdzie selery nasiona były wysiewane każde do osobnej komórki. Te sadzonki, które rozwijają się właśnie w tych osobnych komórkach, one również zostaną przypikowane. Selera sieję bezpośrednio na podłoże, nie nakrywam warstwą ziemi i można by go zapikować nieco głębiej. Dlatego chcę te wszystkie selery popoprawiać. Owszem, one mogłyby tak zostać, mogłyby się tak dalej rozwijać, ale ja mimo wszystko chcę je poprawić. Nie ma tego dużo, więc zacznę od tego w pierwszej kolejności, a później będę wybierał co większe sztuki tutaj z tego pojemnika, gdzie testowałem trzy różne metody siewu selera. No i dwa rzędy selera mam już gotowe. Kilka selerów tutaj, które były wysiane bezpośrednio na podłoże i rozwijały się każde nasionko w osobnej komórce. Też tutaj, jak widzicie, trochę ich zniknęło z tego względu, że wiecie, ja sieję bezpośrednio na podłoże, no to przy polewaniu wodą gdzieś to nasionko może się przemieścić, przesunąć, a tak jak sobie poprawię, no to wiem, że centralnie na środku znajduje się moja siewka. Jeszcze mam tutaj jedną taką krzywą, która się właśnie przesunęła. Za chwilę ją wyjmiemy, pokażę Wam, jak wygląda system korzeniowy. O, jest już uwolniona. Zobaczcie. Zobaczcie, jakie tutaj mamy ładne korzonki. Jak ta sadzonka ma rozwinięty system korzeniowy. Proszę bardzo, bardzo ładna sztuka. Natomiast tutaj mam z boku pojemnik. Wezmę też tutaj kilka tych selerów. O, i zwróćcie uwagę. Raz, że seler jest nieduży, a dwa, nieduży jest również system korzeniowy. Jak to wygląda tutaj, a jak wygląda tutaj. Oczywiście z tej metody rwanej, z rozsady rwanej też to jest do zrobienia, też to będzie pięknym selerem w lato i będziemy mieli co potem zbierać na jesieni. Tylko no tutaj ewidentnie one rozwijają się lepiej. Teraz tak, słowo odnośnie sadzenia. Jak sadzimy takie właśnie sadzonki selera. Tutaj mamy duży korzeń, a powyżej tego korzenia mamy tutaj łodyżkę i takie zgrubienie. O, teraz dobrze ostrzy. To zgrubienie które znajduje się pomiędzy liścieniami, czyli tymi małymi dwoma listkami, które pierwsze wychodzą z ziemi. Tego zgrubienia nie możemy zakryć. Ja zwykle staram się robić tak, że mniej więcej zostawiam jeszcze 2-3 mm, żeby ta łodyżka była ponad poziomem gruntu i dopiero tak sadzę selera. Zróbmy go może tutaj w tej komórce. Duży system korzeniowy, więc trzeba głęboko pogrzebać i delikatnie też ja to robię, wiecie, przy pomocy ołówka. Pyk. Te korzonki ołówkiem sobie poprawiam i już seler jest na swoim miejscu. Tutaj otworek nieco płytszy i to samo. Tak, żeby zostało mniej więcej 2-3 mm tej łodyżki pod zgrubieniem. To zgrubienie w późniejszym czasie będzie właśnie naszym pięknym selerem, naszą bulwą, bo jest to seler korzeniowy. Jeszcze trochę podłoża damy. O, i już jest posadzony. Jeżeli Wam nakryje się trochę ta bulwa, <laughs> która no jeszcze tam bulwą faktyczną nie jest, ale jeżeli ona trochę Wam się tutaj teraz podczas pikowania nakryje ziemią, to też się nic nie martwcie, ponieważ po zabiegu pikowania będziemy to wszystko podlewać, więc ta ziemia też jeszcze trochę osiądzie. Tutaj widzę, jest tylko jeden liść właściwy. Odłożę sobie tą sztukę, jakąś lepszą sobie znajdę. Mam z czego wybierać. No, tutaj mam taką ładną już z dwoma liściami właściwymi. I hops. I kolejny seler posadzony. Ta multipaleta, ona ma 104 komórki, żeby było śmiesznie. Ja robiłem na niej różne <laughs> eksperymenty. I tak, tutaj, o, zaraz będą straty. Tutaj został por, tutaj też w ogóle mi wykiełkował por i seler, także jest ciekawie. Zostawię te dwa pory, bo zawsze jest mi szkoda wyrzucać jakichś roślin, więc niech one się rozwijają. Czyli jak paleta ma 104 komórki, no to ja mam do posadzenia 102 selery. 102 selery, już trochę ich mam posadzonych, to idzie całkiem sprawnie.
Więc większego problemu z tym nie ma. Natomiast jeszcze co do warunków. Po pikowaniu proponowałbym rozpocząć nawożenie tak mniej więcej po tygodniu. Niech ten seler zadomowi się tutaj w nowej sytuacji. Niech się dobrze nam ukorzeni i dopiero jak będzie ukorzeniony, no to będziemy go nawozić. Nawóz też to nie musi być coś jakiegoś specjalnego, wystarczy zwykły biohumus. Ja na etapie rozsady nie używam praktycznie nic innego, tylko biohumus. To jest to. Natomiast odnośnie temperatury, to też tydzień po pikowaniu proponowałbym już selera wystawiać na zewnątrz. Niech on się zacznie hartować. Oczywiście musi być ładna pogoda, najlepiej żeby było słonecznie, bezwietrznie, też żeby go nie narazić na jakieś skrajne warunki. I dalej trzymamy naszą rozsadę selera w domu. Możemy trzymać selera w temperaturze tak pomiędzy 15 a 25 stopni. On się będzie w takich warunkach bardzo dobrze rozwijał. I to dotyczy nie tylko właśnie selera korzeniowego, którego tutaj robimy, ale również dotyczy to selera naciowego. No i widzicie, z rozsadą rwaną to tak właśnie jest. Te korzonki poplątane. Trzeba delikatnie, niby zielonego dużo, ale jak się rozplącze, no to takie mizerne. A, tu są w ogóle dwie sadzonki. Mizerne te sadzonki. No i udało się. Cała multipaleta została wypełniona selerami. Na razie niektóre wyglądają trochę koślawo, no bo wiecie, one muszą się tutaj ukorzenić, dostaną wody, światła słonecznego i będą ładne, proste, będą się rozwijały i na pewno te mniejsze doganią właśnie te, które tutaj widzicie. Jest różnica, prawda? No widać to cały czas. Tutaj te jakie są duże, a te takie no małe. Moi drodzy, jest to praktycznie wszystko. Przekazałem Wam ważniejsze informacje, jeżeli chodzi o pikowanie selera, czy to korzeniowego, czy to naciowego. Tutaj w tym pojemniku zostało mi jeszcze trochę sadzonek. To są całkiem ładne, duże sadzonki. Jeżeli Tobie również takich sadzonek zostanie, to ich nie wyrzucamy. Może zdarzyć się tak, że z tej ilości docelowej, którą przygotowujemy, która jest nam potrzebna do naszego ogródka, jakieś sztuki wylecą. Wiadomo, że nie będziemy w połowie kwietnia wysiewać dwóch nasion selera, więc Żebyśmy mieli z czego podmienić, no to dobrze mi jest mieć jakiś zapas. Ewentualnie może zdarzyć się tak, że zostanie Ci miejsce na Twojej działce, no i z takiej rozsady również możemy te selery potem wysadzić do gruntu. No i opcja ostatnia, jaką ja tutaj jeszcze widzę dla zastosowania, dla tych selerów, które zostały, po prostu możemy się z kimś podzielić. A w tym odcinku jest to wszystko. Ja Wam dziękuję, że byliście. Zapraszam na następne. Trzymajcie się. Cześć.